Dzień dobry.
Możliwość. Dzień dobry.
Jako dziennikarka chciałam pani zadać pytanie.
Ale przepraszam, nie udzielamy żadnych.
Nie udzielamy komentarzy, dziękujemy.
Którzy producenci szczepionek pani płacili? Czy pełniła pani
Informujemy, że nie wyrażamy zgody na rozpowszechnianie wizerunku. Dobrze?
funkcję w Radzie Medycznej Rządowej?
Informujemy, że nie wyrażamy zgody na rozpowszechnianie wizerunku. Proszę o zaprzestanie kamerowania.
Czy odpowie pani na pytanie dziennikarce?
Powiedzieliśmy już, że nie. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, kim pan jest. Ale nie rozmawiam z panem.
Pełnomocnikiem. Rozumiem. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, nie udzielamy komentarza.
Proszę odpowiedzieć, które koncerny farmaceutyczne płaciły pani za zlecenia na ich rzecz?
Nie udzielamy komentarza. Proszę zaprzestać przetwarzania wizerunku mojej firmy.
Jaki miało to związek z pani opiniami przeciw lekarzami, którzy krytykowali rządowe obostrzenia?
Proszę pani, proszę po raz ostatni. Proszę po raz ostatni.
Czy była pani obiektywna w swojej opinii, skoro płacili pani producenci szczepionek?
Będziemy wygodnie.
Skoro była pani członkiem Rady Medycznej, Rządowej Rady Medycznej, której decyzje krytykowali ci lekarze? Czy może być pani obiektywna w tej sytuacji? Czy mogę się z panią umówić na wywiad? Czy uzyskam jakąkolwiek odpowiedź? Czy te pytania są niewygodne dla pani? Czy zdaje sobie pani sprawę, że umarło ćwierć miliona ludzi? I że to był skutek decyzji ekspertów Rady Medycznej i rządu, że nie udzielano ludziom pomocy medycznej, że masowo wyszczepiano ludzi eksperymentalnym preparatem inżynierii genetycznej, który powoduje turbonowotwory, który powoduje problemy z sercem i szereg innych chorób. Ćwierć miliona zmarłych ludzi. Czy czuje się pani za to odpowiedzialna?
A o co chodzi tak z ciekawości? Ja mogę zacząć coś krzyczeć, nie ma sprawy.
A to zaraz pani opowiem. Szanowni Państwo, za chwilę na tym komisariacie ma się odbyć przesłuchanie profesor Iwony Paradowskiej-Stankiewicz.
Która została powołana przez sąd lekarski jako biegła przeciwko m.in. dr Dorocie Sienkiewicz, prezesowi Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy Naukowców. Została powołana jako biegła w sprawie zbiorowej przeciwko 114 szlachetnym lekarzom, którzy wystosowali apel do rządu krytykujący rządowe pandemiczne szkodliwe decyzje. I na tej podstawie zostały wystawione przeciw nim pierwsze wyroki, na tej podstawie zawieszone prawo wykonywania zawodu ma dr Dorota Sienkiewicz. Zostało złożone zawiadomienie przeciwko tej oto osobie, której płaciło wiele korporacji farmaceutycznych, w których interesie było sprzedać jak najwięcej szczepionek w okresie pandemii. Czekajcie na dalsze informacje w tej sprawie. Liczymy na sprawiedliwość. Nie za tego rządu, to może za następnego. Dziękuję bardzo.